Widzowie, z tej strony Konsacz, no i co? No, mamy trzeci marzec, godzina osiemnasta czterdzieści cztery i co można powiedzieć więcej niż pierwsze spadki, spadki w dół yy, na skrzynkach i ogólnie na rynku. Rynek póki co leci, może nie jakoś turbo, turbo, że dostał w kopa, ale na pewno leci w dół. No, na pewno są pierwsze spadki, pierwsze wahania większe. Znaczy wahania już były, ale teraz już to są widoczne na prawie każdym itemie, na przykład na moim, na mojej ukochanej Prizmie, między innymi na moim ukochanym Horyzoncie. Widać już powoli lekkie piki w dół. No tutaj można zobaczyć, są zdecydowanie piki w dół, które no co? <laughs> No, no po prostu to było no praktycznie oczywiste, zawsze kiedy jest wzrost, to będzie pik w dół. No i no to nie mogło być, nie mogło być no tak pięknie, że <laughs> wszystko ciągle będzie nam leciało w górę, prawda? Ten hype lekko, widać, że lekko opadł, rynek się powoli jakby ogarnia. Najpierw były te wszystkie itemy przecenione, a teraz po prostu jakby korektują się, tak? Czyli to trochę potaniają, no bo wiadomo, że no skrzynki tyle, ile są teraz warte, no nie były warte. Teraz będzie lekka korekta i one będą trochę tańsze, yy, tak mi się wydaje i no i po prostu będą tańsze, bo <laughs> no bo co, no bo no jak już mówiłem, no nie mogło być tak pięknie, były horrendalnie drogie te skrzynki i właśnie teraz potaniały. No i w sumie to jest taki update, no i co robić? Yy, szczerze to ja póki co ja miałem od początku cel, żeby sobie trzymać te horyzontu i prizmy długo, z trzy lata. Ja w ogóle miałem taki plan, żeby je sprzedać na spokojnie, nie na tym, nie na tej górce, co będzie z C S G O dwa, bo wiadomo, że jeszcze o tym nie wiedziałem, tylko sobie zaplanowałem od początku, że chcę jakby zarobić na tym, że ta skrzynka nie, że będzie, ogólnie skrzynki będą drogie, tylko na tym, że yy, będzie mało konkretnych skrzynek, że, że horyzontu i Prism będzie po prostu się w końcu wyczerpią te supply'e i supply'e i przez to cena będzie szła w górę. Na tym chciałem zarobić. No a że skrzynki, ze skrzynkami stało się co się stało, to po prostu jest yy, miły incydent, który na pewno polepszył mi humor, na pewno fajnie, że wszystko poszło razy trzy. To naprawdę jest spoko, ale nie taki był cel mojej inwestycji. Oczywiście, jestem trochę głupi, mógłbym to sprzedać, prawdopodobnie spadnie i bym mógł teraz sprzedać, znaczy wcześniej sprzedać i teraz odkupić taniej, mieć trochę pieniędzy i mieć te sam, ten sam supply, supply skrzynek w, w moim, prawda, w moim inwest-, inwentarzu, czyli osiemset dziewięćdziesiąt, nawet może więcej bym kupił za to skrzynek teraz.
No i co? No i w sumie no tyle, co chciałem wam, że są pierwsze spadki na rynku. No i co robić? No czekać, no <laughs> chyba czekać, no. Może odbi-, o, powinno odbić, no ale nie wiem w sumie, czy odbije, zobaczymy. Ja na pewno czekam, nie będę sprzedawał, bo n-, nie będę sprzedawał skrzynek tylko dlatego, że spadły nagle o dwadzieścia groszy, no bez przesady, no. Już nie można mieć przy inwestowaniu, ja to się tam, wiecie, chuja znam, ale no wiem na pewno, że przy inwestowaniu no nie można mieć takich małych jaj, trzeba kisić to z wytrzymałością, no holdować, nie? No, bardziej ten kanał nie jest poradnikowy, tylko bardziej pogadankowy, żeby się pokłócić, pogadać o co się dzieje w tym C S-owym investment, prawda, świecie C S A. Bardziej to po to nagrywam, niż żeby dawać komuś jakieś rady. Lepsi są od tego ludzie, jakiś, nie wiem, John, jakiś Kebus czy inni. Jest bardzo dużo twórców, którzy się bardziej na tym znają niż ja. Ja uczę się ciągle, może kiedyś bardziej się douczę. Długo mnie nie było w tym świecie i wracam. Trochę też hype mnie napełni, napędzi. No oczywiście też wcześniej zwróciłem do C S A z dwa miesiące chyba temu. Zanim był ten Source dwa, jak były pierwsze przecieki, to wróciłem. Więc, więc no, więc pierwsze spadki na skrzynkach. Z czego wiem, R M R chyba też trochę dostał. Ale ich nie obserwuję, kapsułek nie obserwuję, więc o, lek, no prawie nic, więc jeszcze tu nie. A Stockholm jeszcze zobaczę tylko, widzowie. Mm, sorry. Ale kapsuł. E, no, to, to wiadomo. No są spadki, no zdecydowanie, no. siedem sześćdziesiąt na siedem złotych. No to było do przewidzenia, no wiadomo, że no po prostu korekta, prawda, no zobaczymy. Więc ja nie będę sprzedawał, będę holdował, może sprzedam to na, na wakacje i wtedy wejdzie w ogóle investment chory, albo może na Paryż. Zobaczę, co dalej z tym będę robił. Póki co holduję i taki jest mój plan. Na razie, widzowie. I piszcie w komentarzach, co myślicie. I no, i tam dajcie znać, jak tam inwestycje. Na razie.